Siemanko na kanale IgnasioFOOTBALL. Dzisiaj porozmawiamy sobie o meczu <clears throat> ATLETICO z Realem Madryt oraz Barcelony z Realem Sociedad. Ja w trakcie będę sobie popijał napój gazowany od takiej znanej firmy bąbelkowej. Bardzo dobry, oczywiście zero cukru. No i jadł sobie spaghetti mojej mamy. Tylko sobie je zamieszam. Ogólnie jak oglądałem mecz Barcelony oraz Realu z ATLETICO i Barcelony z Realem Sociedad, może najpierw zacznijmy od tego ciekawszego, czyli meczu Realu z ATLETICO. A raczej ATLETICO przyjechało na trening na swój stadion, potrenować sobie z jakimiś ciapkami i ogólnie na początku sezonu Real dobrze wystartował. Myślałem, że to się tam na meczu z PSG to faktycznie Xabi Alonso przejął tą drużynę i można byłoby pomyśleć, że to będzie tak, że spoko, jeden mecz przegrali, dopiero objęli, PSG niedawno wygrało Ligę Mistrzów i rozejdzie się. Później Real wjechał mocno w sezon, nie przegrał żadnego meczu, ani nie zremisował. Mbappe złapał formę, Güler złapał formę, ATLETICO miało fatalny start, Barcelona dobry, ale zremisowała z Rayo Vallecano na tym fatalnym stadionie ich. No, co rok temu tam dostał Bernal kontuzji. Na szczęście w tym roku obyło się bez takich incydentów. I ogólnie myślałem, naprawdę liczyłem, że Real pokaże coś w tym meczu. To pierwszy taki ich mocny rywal. Nie liczę tam Olympiku Marsylia, bo to jakieś cieniaski. Ale myślałem, że coś pokaże. Miałem ich nawet na kuponie. No niestety, kupon mi nie siadł. Ale tam inne mecze też mi nie siadły, więc trochę nie jestem aż taki wkurzony. No ale jeśli do samego meczu, no to na początku wyglądało to może nawet, no nie było źle. Tam była pierwsza bramka dla Atletiku, padła po jakimś tam fajne dośrodkowanie na główkę, tam nie przykrył chyba Tchouaméni, nie przykrył, no i gol. I chodzi o to, że Real w tym meczu, jak to Real strzelił szybko pierwsza bramka po kontrze Kylian Mbappe, fenomenalny jest w tym sezonie. No to nie jest, będzie ciężko lewemu naprawdę walczyć z nim o Pichichi, ale liczę, że tam się mu uda jakoś tam nadgonić, bo myślę, że akurat Mbappe może być w takim wieku, gdzie już zaczną się pojawiać te kontuzje, a on rok temu też miał problemy z kontuzjami. Jedno miał chyba tam kontuzję, później nie jeździł na zgrupowanie i nie wiadomo, czy to było przez kontuzję, czy przez problemy mentalne. No ale chodzi o to, że tak. Pierwsza bramka Mbappe, później Real strzela na 2-1, to jest Güler. No i później już się zaczyna zabawa klubu materaców tak zwanych. ATLETICO naciska Real, to nie było tak jak w meczu z w 1/8 Ligi Mistrzów, gdzie Atletico strzeliło bramkę i cały mecz się bronili, tak zwany harmball, tylko teraz dostali mocno, dostali takiego liścia, typowego listwę, dostali taką listwę po tych pierwszej i drugiej bramce Realu i później się obudzili i tam już od tego momentu, gdzie była ta bramka zagrana ręką niby, słusznie akurat, to wtedy zaczęli mocniej naciskać. No i padł gol na 2-2, gol na 3-2, 4-2. Już myślałem wtedy, że się skończy, ale jeszcze zbili ten Real i 5-2. No i mieliśmy powtórkę. Real to lubi tak dostawać te 5-2. Dostał od Barcy, teraz od Atletico. I co? I co można sądzić po tym meczu? No, wniosek jest taki, że Real jeszcze ma dużo do popracowania w obronie, bo wygląda to fatalnie w pewnych momentach, kiedy drużyna atakująca zacznie naciskać, gubią się strasznie. Teraz zresztą Trent miał zastąpić Carvajala. Okazało się, że Carvajal zastąpił Trenta i teraz Carvajal też wypadł i obydwu nie będzie na El Clasico. Aż by można by było powiedzieć, że brakuje Lucasa Vazqueza. No i co? I taki wniosek. Myślałem, że faktycznie tutaj Atletico zostanie zdemolowane przez Real, ale jednak oni mają to nastawienie, że to nie jest przeplatanka, to nie jest pierdzielenie, to są derby, wyjeżdżają jak nagrzana drużyna w B-klasie, wyjeżdża tam, wciągają sobie coś przed meczem, piją sobie setkę, walą i wyjeżdżają na pełnej. No i Real się chowa do worka, bo tam lalusie są z Nivea, mają współpracę i się boją, tak można powiedzieć. No i napiję się deczko. Sobie jeszcze dziabnę. Pyszne. No i teraz przejdźmy do meczu. Real też tą przegraną stracił lidera, bo Barcelona wygrała swój mecz z Realem Sociedad. I ja spodziewałem się, że będzie tu dużo goli. Nie spodziewałem się wyniku 2-1. Myślałem, że raczej będzie to przewaga Barcelony zdecydowana i wygrana 4, 5, 6 golami. Szkoda, że ta bramka jedna wpadła, bo Wojtuś wrócił. Mógłby mieć czyste konto. Dla jednych, dla kibiców Barcelony ogólnie można powiedzieć na całym świecie, raczej to jest strata, że Joan Garcia wypada, bo fantastycznie spisywał się na początku sezonu. Ale dla polskich kibiców Barcelony wchodzi Wojtek i on naprawdę trzyma poziom, więc myślę, że PSG nie będzie miało tak łatwo w środę i Wojtek pokaże, na co go stać. Ale wiadomo, strata jest trochę, bo jak Joan Garcia jednak grał, to było widać, że on idealnie pasuje, jakby urodził się, żeby grać dla tego klubu. No i później tak.
1-0 oczywiście Real Sociedad strzela. Niby tam był spalony, niby nie. Łudziłem się coś, że tam może nie będzie tego. Kurde, brakło mi słowa. Myślałem po prostu, że Real Sociedad będzie miał spalonego w tej akcji, gdy padł gol, a jednak okazało się, że gol był prawidłowy. No i tak, Real Sociedad wychodzi na prowadzenie 1-0 i co? To, co tygryski lubią najbardziej, czyli jak Barcelona straci pierwszą bramkę, wtedy zaczyna się gra. No i już sobie tak grali, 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 grali do momentu, kiedy jakiś pajac postanowił Koundé pociągnąć za jego piękne dredy. No i Koundé się wkurzył, wstał. No i jak to mówił w wywiadach, że może nie jest najwyższy, ale jest za to bardzo skoczny. No i jak podskoczył, to tak uderzył piłkę, że idealnie prosto w okieneczko, jak tak rzutką psz, uderzyła w okienko i wpadła. No i później już Barcelona na luzie 1-1. Fajnie sobie klepali, klepali, ale nic z tych akcji nie było za bardzo. Do czasu. Minuta 50, około 55 na boisku aplauz, wchodzi Lamine Yamal, number 10. Wchodzi i jak wszedł, to od razu dostał piłkę, rajd po prawej, jeden okiwany, drugi okiwany, dorzuca na główeczkę i kto tam czekał? No wiadomo, król Robercik. Król Robercik strzela z główeczki. To już jest kolejne trafienie jego z główki. Tydzień temu z Realem OVDD, inaczej Oviedo, OVDD, to zawsze mnie to śmieszy. I co? Może gorsza bramka niż tydzień temu, ale fajnie, było trochę szczęścia, ona się odbiła od słupka, ale był tam, gdzie powinien, piłka wpadła i to jest najważniejsze. Możemy się cieszyć tym, że mamy Polaka grającego w Barcelonie, bo na ten moment naprawdę możemy długo czekać. Myślę, że w ciągu 50 lat nie będzie takiego piłkarza Polaka, który będzie grał w Barcelonie czy w topowym zespole europejskim. No, cieszmy się, póki go mamy, tak samo Wojtusia. No i co? Barcelona po tej bramce już wrzuciła totalny luz 2-1. Kibice się cieszą, wiwatują na stadionie. No i tak, fajnie, wszystko było fajnie. Akcja Barcelona jak za Guardioli wychodzi. Pach, podanie, tu Yamal wypuszcza sobie prawą nóżką Ferrana. Ferran wbiega. Zastanawiał się, czy strzelać, bo mówi sobie, kurczę, rywalizuje z tym lewym o tym miejsce startowe w tym składzie, może strzela. Ale nie, pomyślał sobie, asystuje.
To może Flick coś tam kiedyś pomyśli, asystowałem, jest git. No i odegrał do lewego. Lewy miał sytuację, żeby strzelić na 3-1, zamknąć mecz, ale chyba pomyślał sobie w głowie, że kurczę, ten Ferran może skończyć mecz bez żadnego wkładu bramkowego, więc strzelę w poprzeczkę. No i zawalił w poprzeczkę z całej siły. Później jeszcze coś tam próbował przewrotką, żeby wiesz, nie mieć asysty. No ale co, nie trafił. Flick nie mógł w to uwierzyć, jak to zobaczył. No, jak ja to zobaczyłem, też nie mogłem w to uwierzyć. Szkoda trochę tego dubletu, bo to już byłby drugi dublet w tym sezonie. I to przeciwko w miarę dobremu rywalowi z La Liga, bo Real Sociedad bądź co bądź jest dobrym zespołem, który już w parę lat w tej La Liga jest parę, paręnaście. I co? Później Barcelona nadal próbowała coś tam uczknąć, coś ten. W 90 minucie, 94 dokładnie na boisku pojawił się Marc Casado. Taka zmiana trochę na czas, żeby tam się nic nie wydarzyło. Wszedł tak samo. Nic nie... Wszedł i wyszedł, można by powiedzieć, na boisko, bo zaraz po tym sędzia zagwizdał, że jest koniec. Barcelona cieszy się z zwycięstwa, obejmuje lidera. I ja jako kibic Barcelony mogę się cieszyć, znaczy Barcelony, bardziej Roberta Lewandowskiego. Mogę się cieszyć i być po prostu zadowolony, że mimo 37 lat on nadal strzela na tej topowej w topowych 5 ligach. Mnie to na przykład fascynuje, jak można w takim wieku nadal grać w takiej tak mocnej lidze i nadal pokazywać to, co jest najlepsze po prostu. Czyli wykończenie. Może nie jest jakiś szybki, czasami irytuje, ale jeśli dostanie piłkę w polu karnym, to on wie, co z nią zrobić. No i w sumie to podsumowanie tych dwóch meczów. No Real został zdeklasowany przez Atletico, a Barcelona spokojnie wygrywa z Realem Sociedad. Nie było tam jakiejś męczarni czy czegoś. No i to na tyle w tym pierwszym odcinku. Myślę, że tak omówiłem troszkę. Lecę jeść te spaghetti, bo jestem mega głodny, bo jeszcze dzisiaj byłem w pracy i trening zrobiłem. Może będą jakieś vlogi takie dzienne, że get ready with me, coś takiego. Może się to kiedyś ogarnie. Nie wiem, na przykład marzy mi się, żebym na przykład jak wygląda mój czwartek. Na czwartek to ja tylko czekam na godzinę 19, żeby pojechać grać w piłkę. No dobra, to cześć widzowie, to był pierwszy odcinek IgnasioFOOTBALL nagrywany z iPhone'a. No i tyle. Cześć widzowie, siemanko.